Siema widzowie, przepraszam, że aż taka długa przerwa, chyba z tydzień nic nie było, ale no, chyba widzieliście shortsa, co nie? No niestety, będę robić jakieś dwa trzy dni, niestety, może nawet raz w tygodniu, albo dwa razy. Wiem, wiem, że to jest głupie. No ale niestety, no. Znaczy jakby zazwyczaj one będą w poniedziałek, środa i piątek. To koniec tygodnia to raczej nie będą, nie będzie filmików. I w weekend. To może zróbmy tak. Napiszcie w komentarzach, jakie dni, dwa dni w tygodniu mogą być, żeby grać. I jak na przykład chcecie, żebyśmy grali, żebym grał albo grali, żebyśmy grali, to na przykład od środy i środa i na przykład piątek. Tylko proszę, nie wybierajcie żadnego dnia yy, w weekend, bo w weekend raczej nic nie będzie. Niestety. A jak chcecie, żebyśmy dalej grali na przykład Brawl Starsa lub Stumble Guys. O kurde, to napiszcie w komentarzach. Mm.
Odkryj.
Jestem. Dobra, lecimy dalej. Dobra, Lavaland. No, nie najgorzej. Wolałbym Block Dash. Oczywiście. Tym typowym graczem w Stumble Guys. Mm. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje. W ogóle tylko dwanaście osób odpada, powinno szesnaście. Dobra.
Ja w ogóle się nie, nie grałem tym skinem. Tym nowym, co był za darmo. Znaczy za darmo, za jednego gema. Nie wiem, czy wtedy graliście, ale kiedyś była legenda za pięć gemów. Taki indyk, lub niektórzy mówią, że to jest kurczak. Ja też w sumie tak mówię, ale to jest indyk. Nazywa się Gobble Gobble. Jak ktoś chce, jak ktoś chce nazwę, to mogę napisać w komentarzu. Wow. I jakie lagi mam. O, czerwona biedronka. G G. Dobra. Hopa. Dobra, przeskoczony. O kur... O. Teraz wypadł. Dobra. Napiszcie w komentarzach. Znaczy tak. Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzach finał. I nie, lagi. Jakie lagi. <laughs> Dobra, trzeba no, zebrać dużo miejsca. Jeśli tutaj w ogóle ktoś jeszcze jest. Nie, on jest. I o, dobra, cyk, cyk. Dobra, teraz powinien odpaść. Tak, odpadł. Dobra, mam jeden na jeden ze szkieletem też. W sumie całkiem mocny pojedynek, tylko że to jest Skeleton Dragon. Nie, Skeleton Dragon. Co to było? A i on też chyba spadał. Dobra, jaka nagroda? O, słaba.
Jeśli będzie krót, krótszy odcinek, bo no niestety stało się. Jest taki moment, że mnie prawie że nie oglądacie. Zaraz wam pod koniec filmu pokażę wam, jakie są statystyki. Się zatrzymały. W sumie niedawno patrzyłem statystyki. Możliwe, że się powiększyły. To was przepraszam. Ale zobaczymy. Wszystko się może okazać. <laughs> Jo. Jaki fart. Są te gummy bear. Może po tej rundzie, jeszcze pod koniec filmiku, może będzie epicki spin. Zobaczymy. O kurde. Ale było blisko. Nie, nie wskoczę tam. Co się w ogóle stało? Coś się... Okej. Okay. Yo, man. O kurde. A D. O kurde. Dobra. Y, o nie, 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 nie. Nie. Co to było? Widzieliście to, widzowie? Bo niemożliwe. Nie, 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 nie. Dobra. Czerwona biedronka. Dwie czerwone biedronki na półfinale śmigają, czyli to nie są boty. O! Dobra. Widać, że to nie są boty. Bardzo długo to się wszystko działo. Dobra. I co na finał? Dawaj Block Dash. Laser Tracer. I dobra jestem. Jakoś żyję. <laughs> Tak powiem. Jakoś żyję. Esunia. O nie, ja nie mogę tańczyć na żadnych laser tracer, na Block Dash, bo mnie ktoś z piąchy dojedzie.
Nic się nie opłaca innym ufać. O. I jak on to zrobił? Aha. Dobra, jeszcze zwykłe lub lepsze, jak wyleci jakiś duplikat. Yy, chociażby rzadki, to kręcimy epickie lub lepsze. I kręcimy epickie lub lepsze. Dobra, jeszcze na koniec taki szybki mit. Ponoć jak się zmieni serwer na Azję i się przegra pierwszy w, przy, w pierwszej rundzie, to powinno nam wylecieć na jakieś trzydzieści trzy procent legenda. Sprawdźmy to. Jest Super Bow Scramble, więc powinno pójść szybko. A teraz robię cięcie i zobaczymy i się widzimy, jak już zaczną prawie wszyscy przechodzić. I tutaj jest taka zasada, że musisz być dosłownie ostatni. Czyli musisz być na samym końcu. Dobra, robię cięcie i widzimy się, jak wszyscy przejdą. Dobra, już wszyscy przeszli. Dobra, idziemy do sklepu i kupujemy epickie lub lepsze. Uwaga. Co wyleci? Mam nadzieję, że jakaś chociaż legenda. Albo coś specjalnego. Zobaczymy. Eee, jakieś cienko. To zaraz wam pokażę statystyki. Zobaczcie. Pierwsze filmiki były takie fajne. Później już bardzo spadały wyświetlenia. I tutaj to widzicie ten filmik. Dam wam linka do tych trzech filmów, których tylko łącznie trzy osoby obejrzały. Teraz wam pokażę jeszcze, jak wyglądają moje statystyki. Na początku było tak bardzo słabo, podskoczyło, bardzo wysoko spadło, tak do góry leciutko spadło, do góry dosyć wysoko, spadało, spadło bardzo mocno i teraz się podnosi. Tutaj czas w godzinach bardzo się obniżył. Widzicie tutaj pod koniec tak bardzo słabo. Tutaj plus trzy subskrybenci. To tak śmiesznie wygląda. I to są wszystkie te moje statystyki. I prześlę wam linki w opisie do tych filmów. I się z wami żegnam. Nie.